Przez ostatnie niedzielę omawiamy temat Kim jestem. I temat dzisiejszego kazania, jak i tego, co było tydzień temu, jest Jestem stworzony dla relacji z Bogiem. I dzisiaj jest druga część, więc krótko przypomnę, o czym rozmawialiśmy tydzień temu. Zobaczyliśmy poprzez przeczytanie drugiego rozdziału pierwszej Księgi Rodzaju, że Bóg ma relację w obrębie Trójcy i Bóg jest osobą relacyjną. I skoro człowiek jest stworzony na obraz Boga, to człowiek też jest osobą relacyjną i potrzebuje mieć relację. Zobaczyliśmy też definicję słowa relacja. To jest bardzo krótka. Relacja to jest związek zachodzący między ludźmi lub grupami społecznymi. I też przeczytaliśmy cały drugi rozdział oraz trzeci rozdział. I jedna z takich myśli, którą chciałbym jeszcze przypomnieć, ono się znajduje w tym wersecie 8. A Pan Bóg zasadził ogród na wschodzie w Edenie i tam umieścił człowieka, którego ukształtował. I właśnie przez ten werset i wiele innych zobaczyliśmy, że Pan Bóg troszczy się o człowieka. Czyli Pan Bóg wyraża miłość wobec człowieka. Zobaczyliśmy też pewien rodzaj relacji i zobaczyliśmy też, że ta relacja pomiędzy Bogiem a człowiekiem od początku stworzenia była oparta na miłości. I to były kluczowe myśli, które zobaczyliśmy tydzień temu. I na samym końcu trzeciego rozdziału zobaczyliśmy grzech, czyli to jest to, co zmieniło relacje pomiędzy Bogiem a człowiekiem. Grzech zmienił relacje. Ale Bóg jest blisko człowieka i chce, aby człowiek wrócił do relacji z Bogiem. I dzisiaj przechodzimy do części drugiej tego kazania i będziemy więcej właśnie rozmawiać o tej relacji z Bogiem opartej na miłości. Czyli tak podsumowując, Bóg stworzył człowieka do bliskiej relacji ze sobą. I Bóg od początku, jak zobaczyliśmy w Piśmie, zaangażowany jest w życie człowieka i jest obecny w życiu człowieka. Czasami jesteśmy uczeni, że relacja z Bogiem polega, jest oparta o posłuszeństwo. Czyli, że wypełniamy jakieś przykazania i poprzez to mamy się podobać Bogu. Czyli robię coś dobrego, zdobywam punkty, jestem ok przed Bogiem i że na tym polega relacja. Ale tak nie jest. Prawdziwa relacja z Bogiem jest oparta na miłości.
I Bóg chce tej relacji opartej na miłości i opartej na zaufaniu. Posłuszeństwo to jest dopiero jeden z wyrazów tej miłości, ale relacja, która jest oparta tylko i wyłącznie na posłuszeństwie, to nie jest prawdziwa relacja. Żeby mieć bliską relację z jakąkolwiek osobą, musimy taką osobę znać osobiście, musimy poznawać taką osobę, musimy spędzać czas z taką osobą. Nie wystarczy, że tylko przeczytamy coś o jakiejś osobie, czy dowiemy się o jakichś faktów o tej osobie, to nie świadczy o tym, że mamy z tą osobą relację. Musimy spędzać jakościowy czas z osobą, żeby mieć relację. A jak możemy poznawać Boga? Przede wszystkim musi być usunięta przeszkoda pomiędzy Bogiem a człowiekiem, to jest grzech. I to jest to, co zrobił Jezus Chrystus poprzez swoją śmierć na krzyżu oraz przez swoje zmartwychwstanie. On jest tą doskonałą ofiarą za grzech i teraz my musimy tylko uwierzyć w to. W zasadzie to jest jedyna i najważniejsza rzecz, którą możemy zrobić. Uwierzyć w ofiarę Jezusa Chrystusa na krzyżu, Jego zmartwychwstanie i cieszyć się tą prawdziwą relacją z Bogiem. I właśnie przez Jezusa poznajemy Boga. Powracamy do prawdziwej relacji z Bogiem. Jezus, Boży Syn, objawił nam, ludziom, Boga i dał nam możliwość być blisko z Bogiem. Jak czytamy w następnych wersetach. Bóg, który stopniowo i na wiele sposobów objawiał dawniej swoje słowo Ojcom przez proroków, w tych ostatnich dniach przemówił do nas w osobie Syna. Jego ustanowił dziedzicem wszystkiego. Przez Niego również stworzył wszystko, co istnieje w czasie i przestrzeni. On jako odblask Bożej chwały i odbicie Jego istoty. To był list do Hebrajczyków, pierwszy rozdział, pierwsze trzy wersety i kolejny werset z Ewangelii Jana, pierwszy rozdział. Boga nikt nigdy nie widział. Objawił go On, jedyny zrodzony Bóg, który jest w łonie Ojca. Tutaj jest mowa o Jezusie Chrystusie. Czyli czytamy, że Jezus Chrystus, On objawił nam, ludziom, Boga, że nikt nigdy Boga nie widział. Dopiero w osobie Jezusa Chrystusa możemy poznawać Boga tak blisko jak nigdy. Nigdy przedtem żaden prorok w Starym Testamencie nie miał takiego dostępu do Boga i takiej możliwości poznawać Boga tak blisko jak my dzisiaj poprzez osobę Jezusa Chrystusa.
Więc w relacji z Bogiem nie chodzi o ślepe wypełnienie przykazań, czyli tylko o posłuszeństwo. Przede wszystkim relacja z Bogiem to proces poznania Boga. Poznanie osoby, poznanie istoty Boga poprzez poznanie Jego Syna, Jezusa Chrystusa. A kiedy poznajemy Jezusa, kiedy poznajemy Jego miłość, to już nie możemy być obojętni wobec tej miłości, ponieważ to jest tak mocne, że będziemy chcieli spędzać czas z Bogiem, będziemy chcieli spędzać czas z Jezusem. I to jest bardzo naturalne, że chcemy spędzać czas z osobą, którą lubimy, do której odczuwamy miłość. I tak samo jest z Jezusem. Kiedy poznajemy Go więcej, kiedy czujemy, odczuwamy Jego miłość, poznajemy Jego miłość, chce nam się też poznawać Jego coraz lepiej, chce nam się spędzać z Nim czas. I przeczytajmy krótką historię, która jest zapisana w Ewangelii Łukasza w 10 rozdziale. To jest historia o Marcie i Marii. Gdy tak wędrowali, Jezus trafił do jakiejś wioski. Przyjęła go tam pewna kobieta, której było na imię Marta. Miała ona siostrę, Marię. Maria usiadła u stóp Pana i słuchała Jego słowa. Martę tymczasem pochłaniały liczne zajęcia. W końcu podeszła i powiedziała: Panie, czy nie obchodzi cię to, że moja siostra zostawiła mnie przy pracy samą? Powiedz jej, żeby mi pomogła. Pan zaś odpowiedział jej: Marto, Marto, martwisz się i niepokoisz o wiele rzeczy, a potrzeba jednego. Maria wybrała sobie dobrą część, część, która jej nie będzie zabrana. Tutaj mamy ciekawą historię. Ponieważ Jezus ze swoimi uczniami po jakimś czasie spacerowania, prawdopodobnie na piechotę, będąc już dość zmęczonym, przyszedł do pewnego domu, gdzie go gościli dwie siostry, Marta i Maria. I jak mamy gości w domu, to jest bardzo rzeczywiste, że coś robimy dla nich. Tutaj inne tłumaczenia mówią, że Marta się zajmowała przygotowaniem jedzenia, że ona robiła w zasadzie bardzo dobrą rzecz. Jak miała gości, miała nauczyciela z uczniami, no to chciała zrobić coś dobrego dla niego, czyli zajmowała się przygotowaniem jedzenia. Ale jej leniwa siostra nic nie robiła. Ona po prostu siedziała u nóg Jezusa i słuchała, zamiast pomagać. Tutaj jest bardzo ciekawa rzecz. Jest bardzo dobrze się troszczyć o gości i w ogóle dbać też o życie, żeby nasze krewni byli najedzeni, o ile to od nas zależy, o ile jesteśmy za to odpowiedzialni.
I musimy też zarabiać i pracować, to jest bardzo dobra rzecz i musimy się tego trzymać, ale są rzeczy ważne, a są ważniejsze. I tutaj właśnie Jezus pokazuje, co jest najważniejsze. Tutaj właśnie Jezus kieruje nasz wzrok na to, że relacja z Nim jest ważniejsza w zasadzie od wszystkiego, ponieważ ten jakościowy czas spędzony z Bogiem to jest sedno naszego duchowego życia też. To jest to czas, gdzie czerpiemy też siły dla walki z grzechem, gdzie czerpiemy siły, żeby podejmować dobre decyzje. Musimy się wyciszyć, ponieważ dzisiejsze życie to w ogóle jest takie zwariowane, że musimy robić wiele rzeczy naraz, musimy podejmować szybkie decyzje, musimy opłacać rachunki, ciężko pracować, nie mamy czasu w zasadzie na nic, ale podczas takiego trybu życia musimy znaleźć właśnie czas, żeby się uspokoić, żeby się wyciszyć, żeby przeczytać Słowo Boże, żeby się pomodlić. Możemy też wyjść, spędzać czas z Bogiem w naturze, możemy przyglądać się naturze, możemy spędzać czas podczas kontemplacji i podczas czytania Pisma Świętego, modlitwy, rozważania nad Słowem Bożym. I to jest bardzo ważne. Właśnie relacja z Bogiem polega na tym, że poznajemy Go, a poznajemy Go poprzez spędzanie czasu z Nim. Nie poprzez to, że czytamy Pismo Święte i modlimy się, żeby punktować, żeby zarabiać punkty, tylko czytamy Pismo Święte i modlimy się, żeby poznawać Boga lepiej. Więc bądźmy jak Maria, która, jak Jezus powiedział, która wybrała sobie dobrą część, część, która jej nie będzie zabrana. Więc proszę, czy zachęcam nas wszystkich i siebie przede wszystkim, żebyśmy spędzali czas z Bogiem, żebyśmy byli jak Maria, żebyśmy siedzieli u nóg Jezusa i słuchali Jego. Amen.